Elo, jak widzisz po miniaturce i tytule, udało mi się złożyć Dirta, jakby taką propozycję dla Was, nowego Dirta, to jest nowy, całkowicie nowy, wszystko jest nówka, za 2000, tam jest jakieś 2100 zł, coś takiego, można zejść jeszcze z tego do dwójki lub nawet poniżej dwójki, żeby ta jedynka była z przodu, ale da się to zrobić. I od razu pokażę Wam, na czym to jest zbudowane, bo rama nie jest jakiś Chińczyk kupiony za 300 zł czy coś, tylko normalnie jest to 2.6 player, więc tak jak widzicie teraz na ekranie, mamy ramę nową Dartmoor 2.6 player Pump. Dlaczego Pump? Pump jest po prostu troszkę tańszy, kosztuje 940 zł, choć to nie jest giga cena, bo te ramy z 2-3 miesiące temu były po jakieś 850, a zwykły 2.6 player kosztował 950 zł, więc no to ogólnie nie jest dobra, dobra cena. Ja bym jeszcze poczekał. Rozmiar MK, bo to jest tylko medium, nie ma krótszej, dłuższej, po prostu chyba jedna rama po prostu. No i tyle. Normalnie macie takie same wymiary i tak dalej jak w zwykłym 2.6 playerze. Z tego co wiem, ten pump jest troszkę lżejszy, co no powoduje, że jest troszkę też słabszy, co nie? No ale on ma być na pumpa, a nie na hopy. No ale macie Dartmoora 2.6 playera, tak jak mówiłem. Trochę drogo, ale no. I na wstępie, nie dobiliście 300 lajków tam, żeby kupić Decade'a V3 pod poprzednim filmem. Możemy się dogadać tak, że jeśli pod tym filmem wbijecie 500 komentarzy, tak 500, czyli możecie spamować ogólnie. Nie musi tak być, że 500 osób napisze komentarz, no nie, bo tak no raczej nie. Ale po prostu nie, naspamuje jedna osoba 50 komentarzy, no nie, już 50. Tylko fajnie, jakby to nie były spamy typu kropka, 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 tylko nie wiem, jakiś tekst i wklejanie, co nie, czy cokolwiek, co nie. Jeśli będzie 500 po prostu komentarzy, byle jakich, to po prostu kupię tego Decade'a V3. Myślę, że to jest luźno do osiągnięcia, bo możecie po prostu kopiować, wklejać i po prostu kupię ramę, pokażę, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, bo tam brakuje 100 lajków chyba, więc tam się raczej nie uda, dlatego daję taką propozycję, jeśli tutaj ktoś się postara, no to będzie taki film. A wracając teraz do tego 2.6 playera, no to właśnie mamy tego 2.6a. Nówka rama, tak się prezentuje cała rama, tak wam jeszcze pokażę tutaj. No ogólnie, no jak 2.6 player, tylko pump. Macie po tej stronie, o tutaj tylko pump napisanie i to jest w sumie różnica na pierwszy rzut oka. Tak to, no jest podobna, spoko ramka. Dalej, trzeba amortyzator, co nie? Mamy budżet 2 koła, no to budżet nie jest za duży. I no co? Moją propozycją jest amortyzator Suntour Mobi 35. Co ważne, jest to amor powietrzny. I co ważne, on jest nowy, sprzedaje to firma, to jest jeszcze podkreślone, amortyzator jest nowy. I tak, co jest najważniejsze, to to, że jest powietrzny. Tutaj macie napisane, jest powietrzny, jest. No to jest najważniejsze, co musi być w dircie ogólnie. Miałem ten amortyzator, wydaje mi się, że to jest najlepszy amor. Ogólnie to jest najlepszy na pewno amor za 200. Nowy amor, żeby był powietrzny. Poza tym, jak zauważacie, on jest tutaj ciemny, ma czarną anodę. Wygląda mega, mega po prostu spoko. Co w nim jest może problematycznego, to to, że on jest pod koło 29. Tylko że to nie jest problem, no nie? Jak macie te lagi tutaj i tutaj macie takie łączenie, o to łączenie dokładnie, co widzicie o tutaj, o to, To łączenie nie jest tutaj, tylko po prostu jest takie wydłużone pod koło i to jest cała różnica, więc luźno możecie dawać ten amortyzator, który jest pod koła 29 do 26. Ja tak jeździłem, miałem ten amortyzator. Jedyny problem w tym amorze jest taki, że no nie da się go aż tak mocno napompować, w sensie da się go ustawić na twardego. No wiadomo, to nie jest Pike DJ, co nie, ale inaczej, podsumowując, jak za to siano, za 200 zł naprawdę nie ma lepszego amora i to jest pewniak. Za dwie stówy to nie wiem, są za 4 stówki możecie kupić jakąś sprężynę, co no sprężyna działa jak sprężyna, no to jest beznadziejny amortyzator. Każda sprężyna jest moim zdaniem beznadziejna. No chyba że ktoś chce sobie włożyć do zwykłego rowerka, sobie pojeździ, to luz, co nie? No ale jeśli nie możecie ustawić, napompować powietrza, ustawić, żeby to było ultra twarde, to nie ma, nie wiem, to po co taki amor do dirta? Miałem go, więc polecam serio, jak za dwie stówy nie ma lepszego amora. I tak, ośka 15 na 110, jeszcze jest taka sytuacja, oczywiście skoku setka, to też jest ważne. To jest amortyzator, moja propozycja dwie stówy, cudo, cudo cena. Przechodząc dalej, mamy stery, są to najtańsze stery, ogólnie wszystko tu jest najtańsze, co się udało znaleźć, no nie? Są to najtańsze stery pod tą ramę, pod w sumie każdego Two Sixa, każdą dirtówkę. Tu jest główne, że jest IS-42 na IS-52. Tutaj macie opisane, tu macie zdjęcia, tu macie cały zestaw, czyli macie kapa, śrubę, gwiazdkę, łożysko, łożysko, bieżnię, adapter jeszcze, osłona, no to jest wszystko, co nie? Tu macie wszystko dokładnie wypisane. O, tu macie fotę nawet dokładną, wam pokażę. Tak to się prezentuje. I tu macie po prostu wszystko. Są to najtańsze stery za 5 dych. Co ciekawe, sam ich używam. W sensie ja używam teraz tego łożyska, tej bieżni, tego łożyska i tego redukcji. To używam w moim dircie, ponieważ to testuję i na pierwszy rzut oka jest git. Po prostu działają normalnie, działają jak zwykłe, jak Dartmoor, jak najzwyczajniejsze stery. Na razie jest spoko i jak za 5 dych nie ma chyba, no to są najtańsze stery w skrócie na Allegro. A jeszcze przypominam jeszcze raz, jak nie napisałeś tych komentarzy, to może napisz, bo fajnie, chciałbym po prostu kupić tę dekadę, tą ramę V3, bo po prostu chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, bo fajnie to właśnie wygląda, jak widziałem kilka już zbudowanych na tym rowerze, szczególnie na czarnej ramie, to czarne mi się chyba najbardziej podoba, no to fajnie było po prostu to wybić. No i pamiętaj, zostaw tego lajka, bo to mocno boostuje mi film, to, że dla ciebie to jest po prostu kliknięcie, nie? A jak kliknie dużo osób, to po prostu bardziej YouTube promuje mój film, no i wiadomo co, nie? Więcej osób to widzi. I więcej osób może kupić wtedy rower za dwa koła, nie? Nowego Dirta. Przechodząc dalej. Mamy mostek, jest to znowu najtańszy mostek jakikolwiek, który moim zdaniem nadaje się sensownie do dirtu. Jest to mostek za 53 zł. Wygląda tak, tak się prezentuje, zwykły mostek. Najważniejsza w sumie cecha w nim to to, że on jest 35 mm jakby długości mostka ma. Jest to no giga krótki mostek, nie ukrywając. Macie podkierę 31,8, tutaj macie rurę sterową, ale to jest standardzik. Tak się prezentuje. Moim zdaniem nie ma lepszego mostka za te pieniądze. Na pewno na Allegro nie ma lepszego mostka i nigdzie, żeby kupić. Są jakieś wake'i czy coś takie, wiecie na pewno, jak wyglądają takie mostki za trzy dychy. No ale to moim zdaniem to wygląda tragicznie, jeździłem też na tym no, do syf.
Ten mostek miałem w jakimś rowerze jednym i po prostu jest spoko. Jest krótki, ładnie wygląda, jest wycięty w CNC. No jest ultra mostek, za to siano naprawdę wybitny, wybitny mostek. No, co do mostka to raczej już tyle. Przechodząc dalej mamy kierę. Kierę również miałem taką kierownicę, jest to kierownica Uno, czarna, zwykła. Co jest najważniejsze, to że ma 720 mm jakby długości, czyli ma 72 cm długości, więc jest spoko do dirtu, zawsze można ją jeszcze troszkę przyciąć, można nie przycinać. Tutaj jest 31.8 oczywiście na kierownicę, tak samo, że właśnie z tym mostkiem się zgadzało, żeby to wszystko fajnie pasowało. I tak się to prezentuje. Co tutaj jest dalej? No i tak się to prezentuje i w sumie nic. Fajnie, bo ma że jest wygięta, nie jest taka typowo prosta kiera, tylko ma takie fajne takie wygięcie w tym miejscu. 56 zł, 50 groszy, no wydaje mi się, że no lepsze kiery też nie kupisz za te pieniądze, szczególnie nowej. Dartmory zaczynają się chyba od 110 zł, czy tam 120, więc no w skrócie, jest to najtańszy dirt, jaki da się złożyć, więc no nie da się inaczej, nie? Przechodząc dalej, mamy gripki. Również to są najtańsze gripki jakiś no-name, nie wiem, znaczy nie wiem, co to za firma w sumie. Za dwie dychy, no jest klasa. No tak wyglądają, tak się prezentują, zwykłe gripki czarne. Myślę, że będą spoko. Za dwie dychy, no to klasa, nie? Hamulec. I teraz tu jest uwaga, jeśli ktoś chce mieć hamulec, no ja na przykład jeżdżę bez hamulca, więc dla mnie to jest minus 90 zł, no i tutaj macie jeszcze tarczę, minus 15, czyli łącznie macie minus 105 zł. Jeśli ktoś jeździ bez hamulca, tak jak ja, macie, no to macie cenę o 105 zł mniej, czyli no macie rower za 1990 zł, nie? Rozumiesz? Masz dirta nowego, całego, bez hamulca, za mniej niż dwa koła. To jest chore, nie? Ale nie wiem, naprawdę patrzyłem na te ceny, to jest najtaniej jak się da. Jeszcze jest kilka takich perełek tutaj, to naprawdę jestem aż zdziwiony i sam będę testował zaraz, bo za te pieniądze naprawdę no to jest wow, że to takie coś istnieje w ogóle. Jeśli jeszcze ktoś używa hamulec, no to ten jest najtańszy, jest oczywiście na tył, ma 170 cm jakby długości, czyli no jakieś chyba 5-6 barspinów wam to styknie na spokojnie. Oczywiście jest hydrauliczny, no bo no musi być hydrauliczny, bez przesady. Aż tak źle nie będzie, że będziemy na linkę schodzić. No i tak się właśnie prezentuje cały hamulec. Przechodząc dalej, mamy również najtańszą tarczę. Jest to najzwyczajniejsza tarcza 160 mm. Macie w zestawie jakieś 6 śrubek za 15 zł. No co tu dużo mówić, no. O tarcza jak tarcza. Śrubki widać, że takie krótsze, takie o. No ale jest najtaniej, jest najtaniej. Za te pieniądze nie wiem, czy się opłaca, bo wygląda to średnio, ale no 15 zł, nie? No to nie można dużo wymagać. Co dalej? Dalej jest najtańszy zacisk sztycy, jaki widziałem, jaki znalazłem na Allegro za 7 zł. A z tego zapiszę, bo za siódemkę to naprawdę jest bestia. Tak się prezentuje, zwykły taki. Oczywiście rozmiar 34,9, no bo musi być do ramy. Czyli taki rozmiar, tak się to prezentuje, zwykły zacisk czarny, nic najzwyczajniejszego, 7 zł. Tylko jest jedna sztuka, co nie? To w sumie wam odznaczę, żeby... Albo w sumie...
Więc jedna osoba w sumie może kupić, bo jest jedna sztuka. W sensie wiadomo, pewnie jak tutaj już wejdziecie, to będzie tego więcej. No macie po 6,50, o nawet macie tanio o 50 groszy, nie? I tego jest tutaj w opór już. Są też droższe, tańsze, no ale macie po 6,50 na przykład, nie? Więc no, najtańszy jaki znalazłem. Nie ma chyba tańszego, dosłownie to jest najtańszy jak mi wyskoczył. Dalej siodełko. Dlaczego takie siodełko? Miałem go, w nim jest jeden problem, nie ma regulacji. To znaczy, jak macie siodło tak i macie tak siodło, co nie? To tam jest o tak. Czyli tu macie sztycę i tu macie siodło. Jest tak pochylone mocno. I tego się nie da tak wyregulować, ani nic, ono jest po prostu tak na piona wbite. Trochę denerwuje, bo to nie możesz sobie ustawić właśnie pod łapanie dokładne, nie ma nic, co nie? Jakby sztyca jest sklejona jakby z siodełkiem. Macie tu rozmiar 27,2, ale w każdej ramie, tak samo w tej, w każdej ramie tu z X-Playera macie taki adapter. Macie go w zestawie ogólnie z ramą, jak kupujecie nową ramę, tam macie tutaj gdzie jest sztyca, wkłada się taki adapterek, który właśnie w zestawie i daje się do niego zwykłe siodełko, sztycę, właśnie ten rozmiar cienki, czyli taki jak właśnie tutaj pokazałem, czyli to jest o to. Czyli to wtedy idealnie pasuje i po prostu wszystko działa. Jest to z firmy Dartmoor Slim Combo, siodełko miałem, jest spoko, ale właśnie nie ma tych regulacji żadnych, co może być trochę problematyczne, ale no za te pieniądze, no to jest po prostu git, po prostu git jest. Za to siano jest naprawdę klasa siodełko. No i poza tym nie jakiś Chińczyk, tylko już macie rzeczywiście no siodło takie, no z firmy, co nie, jakby będzie git. Dalej, mamy korbę. Korba nie jest wybitna, jest bardziej, bardziej bardzo średnio, w skrócie mówiąc. Po pierwsze, waży 800 gramów, to już jest troszkę. Jest długość 170 metrów, jest to jakiś model Shimano, 32 zęby ma tarcza, pod napędy 9, 10, 11, ale nas to nie interesuje. Tutaj macie 55 mm, to jest jakby tutaj pod łańcuch w skrócie. No ale Was to nie interesuje, bo luźno możecie dać tutaj single speeda, w sensie łańcuch jednorzędowy, też będzie działać. Co jest w tej korbie w takim razie nie tak? No cena 95 ziko jest spoko. Wszystko jest git. Problem jest tylko jeden, że to jest korba, jak widzicie tutaj na kwadrat, czyli na najgorszy suport jaki istnieje. Jeśli suport ogólnie jest spoko, korba też jest spoko, tylko najgorzej jest to, jak mocno jeździcie, po prostu upalacie ten rower, to ten kwadrat cię po prostu rozwala. W skrócie, jakby możecie sobie wyrobić ten kwadrat tutaj i po tym macie już luz na korbie, w skrócie, tak w dużym skrócie. To jest największy minus, że no, może się to wyrobić, może wam to uznają na gwarancji, choć czy ja wiem, no teoretycznie, no może, no nie wiem, no musielibyście to ogarnąć, bo jakby ten kwadracik się tutaj rozwalić, będzie po prostu poprzez suport. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, ale wydaje mi się, że na gwarancję odeślecie to i będzie, po prostu będzie spoko. Do tego oczywiście suport za 25 zł, też jest to najtańszy suport i właśnie on jest na kwadrat. Czyli ten kwadrat tutaj jest stal, z tego co mi się wydaje. No tak, to jest na pewno ośka stalowa, no a to jest aluminium, co jak wiadomo, to jest aluminium raczej takie najtańsze mi się wydaje, tylko czy to będzie pisać, bo to powinno być aluminium 6000, czy co tu będzie?
Nie piszę nawet, no spoko, no to można i tak, chyba że gdzieś tu, ale dobra, nie będę się wczytywał, na razie nie widzę. Więc pewnie aluminium to jest dosyć słabe i ten kwadracik może się rozwalać. Może, znaczy ta korba będzie nowa, się jest nowa, więc teoretycznie na gwarancję możliwe, że wam to uznają, no bo samo się to zepsuło, jakby no jeździcie i się rozwaliło, więc teoretycznie powinno przejść, nie? Więc no, to najtańsza korba, najtańszy suport, nie? Jakby to nie ma taniej. Jest dosłownie to tak, żeby pasowało. Mufa 73 mm, czyli idealnie taka jak ma każdy 2-6 player, macie dwa łożyska, macie takie na bolty wkręcane. Co jest ważne, jak macie takie śrubeczki, te bolty tutaj, je trzeba mocno dokręcić, dlatego że to jest jedyna w sumie śruba, która trzyma, jak macie suport, jest korba, to macie tylko jedną śrubkę, właśnie tą śrubę i tą śrubę trzeba po prostu no dosyć solidnie dokręcić, żeby wam nie było tak, że śrubka się odkręciła i wam korba wypadła, co nie? Tak, tak o po prostu, no bo fajnie by było właśnie, żeby korba się trzymała jakkolwiek, ale macie suport za 25 zł, najtańszy, najtańszy, będzie git. Miałem taki suport w jakiejś korbie i no działa normalnie, co nie? Tylko właśnie trzeba mocno śrubę dokręcić i no po jakim, znaczy mi się nie wyrobiło, co nie? To zależy jak jeździcie, jak już mocno upalacie, no to pewnie coś tam się porozwala, powygina, no ale u mnie było git. Dalej, najtańszy łańcuch, jakiś tego typu, najważniejsze, żeby był jednorzędowy, za 15 ziko. No uznałem, że 15 ziko to jest optymalna cena, nie ukrywając, sam najeżdżę na takim łańcuchu. Nie na tym modelu, bo ja mam łańcuch dokładnie z żabki, nie z żabki, z mrówki. W mrówce kupiłem łańcuch za, nie wiem, też około 15 zł kosztuje, więc no. Poza tym widzieliście na poprzednim filmie, jak składam mojego dirta, że tam był właśnie ten łańcuch i tam było pudełko i wszystko, no to na takim jeżdżę. No i co, no łańcuch jak łańcuch, jednorzędowy, 15 zł, klasa. Teraz przechodzimy do perełki. Moim zdaniem opona za dwie dychy to jest banger totalny, pato. Opona 26, no do dirtu, rozmiar 2,1. Ja mam taki sam u mnie w Schwalbe Billy Bonkers, właśnie mam rozmiar 2,1. Tu masz jakiś tego typu model, tak się prezentuje oponka. Bieżnik taki całkiem spoko, nie? Taki do dirtu wydaje mi się, że klasa. Tak się prezentuje. Widać, że ona jest taka, no widać już na pierwszy rzut oka, że ta guma jest właśnie taka no tania w skrócie, co nie? Tak się prezentuje. Nie wiem, czy taką miałem. Może kiedyś miałem, nie pamiętam, aż tak na opony nie patrzę. Tak się prezentuje. No wydaje mi się, że banger. Oczywiście drutowana jest, czyli jest ciężka. No i w skrócie tyle. Już patrzyłem, nie ma tu podanej wagi nigdzie, więc można się domyślać, ile waży, ale moim zdaniem waży z no 700-800 gramów. No może ważyć ta opona, nie? No i tak się właśnie prezentuje.
Za dwie dychy. Jak widzicie, nawet sam sobie zapisałem to, bo myślę kupić taką oponę i przetestować w ogóle, jak to wygląda, jak to śmiga, czy to działa. Jest sporo sztuk, więc wydaje mi się, że dwie bym kupił na testa po prostu, jak to wygląda, czy po prostu nie jest to jakieś giga ciężkie, czy się trzyma, czy po prostu widać, że to się nie rozsypie, czy za dwie dychy to... Nie ukrywałem, za dwie dychy opony nie kupisz, masz cztery dychy, masz dwie opony, rozumiesz? No cena jak za darmo w skrócie. Dalej, szprychy. Tu jest problem, szprychy są drogie i moim zdaniem jest to za dużo. <laughs> Nie ukrywając, kupowaliśmy opony po 40 zł. Przechodząc dalej, mamy szprychy za 70 zł, no bo wiadomo, na przednie, tylnie koło. No i 7 dych za szprychy, no to jest dużo, w skrócie. No ale trudno. Możecie szukać szprych, nie wiem, w serwisach będzie drożej pewnie. W jakichś typu sklepach takich to powinno być też drożej. Od sztuki jakbyście kupowali, no to jest ze złoty 50 od szprychy. No raczej to jest taka cena normalna, w sensie no trochę drogo, no ale no trudno, no szprychy są drogie. Możecie trochę zejść z ceny, jak znajdziecie gdzieś taniej szprychy, ewentualnie kupicie właśnie używane. No i tyle, nie wiem, no szprychy są ogólnie drogie tutaj. Bo na przykład, jak widzicie, kolejny mój banger, opona, znaczy opona, obręcz, 26 oczywiście rozmiar, 32 otwory, 3 dychy, pro, 29 zł, 29 zł za nową obręcz. Oczywiście tutaj jest napisane nowe, dwie sztuki, więc jeśli ktoś będzie mocno zainteresowany, no to chłop ma dwie sztuki, więc macie przód, tył już ogarnięty. No i macie za 60 zł macie dwie obręcze, rozumiecie? Z Dartmoora jest za 90 zł chyba najtańsza Rider. Tylnia, znaczy ogólnie Rider V2, to powinienem też mieć gdzieś. Akurat nie mam, no to dobra, no ale jest za 90 zł, 95, coś takiego. No i to jest ogólnie, czy jest waga, czy nie ma wagi? Nie ma wagi, no ale trudno, nie ma wagi, no ale tu wywalone w wagę w skrócie. To jest rower za dwa koła, nie? No tu nie będzie lepiej. To jest i tak jest za dobrze. No i tak, obręcz za 60 łącznie, no bo przód, tył, naprawdę, kurczę, zastanowię się, może sam kupię, bo naprawdę jest, no naprawdę banger. Obręcz za 3 dychy? To za darmo dosłownie. Dalej, mamy piastę. Widzę, że złą klikłem, bo to jest 15 na 100 i 32, no powinna być inna. Ewentualnie mi przeskoczyło, zaraz ogarnę. Dobra, wróciłem, ogarnąłem, znalazłem inną piastę taką, żeby już pasowało, czyli 15 na 110, 32 szprychy. Taka Shimano za 7 dyszek, no dwie dychy więcej, no piastek piast, dużo mówić. No jak mówiłem, no rozmiar 110 na 15, 32 szprychy, center lock, no ale to wywalone, bo i tak z przodu nie ładujecie tarczy, nie macie hamulca, no bo no w dircie po co? Tak się prezentuje. Tak się prezentuje, nie ma nic specjalnego, zwykła piasta. Dalej, no może być zaskoczenie, może nie.
Piasta tylnia jest z Chin. W skrócie możecie kupić, tylko to już nie wyjdzie ta cena, co nie? Wyjdzie 2200. Jak dołożycie dwie stówy i kupicie no Dartmoora Reala zwykłego. No bo on kosztuje z 320, coś tego typu, 330 pewnie, Dartmoor Real zwykły. Co jest, no po prostu jest drogie, jakby to jest zwykła piasta, co ma 3 zapadki. No i jest ciężko, jest giga droga, 300 to jest, no, to jest dużo ogólnie. Więc znalazłem taki banger, macie tutaj Hansa, oczywiście, macie takie coś, 135 na 10, czyli klasyk klasyków do dirtu, na 32 szprychy, tutaj się pokazuje, tak się prezentuje piasta, oczywiście macie jeszcze jakieś inne kolorki, coś takiego. Ogólnie 6 zapadek, więc no jest bogato, za te pieniądze, za 140 zł, no chyba nie ma lepszej piasty. Za 140 zł nowej, myślę, nie wiem jak to jest, bo sam myślę kupić i właśnie będę nawet nagrywał TikToka, pewnie już to widzi nawet tego TikToka, że właśnie którą piastę wybrać. Mam kilka właśnie ciekawych piast na AliExpress i chciałem zamówić, przetestować, bo nie wiem, no bo i będę się Was pytał na pewno, jaka jest najlepsza, bo jest Hans, jest jakiś podróbka i9, no ogólnie dużo tego jest, no ale to będzie oddzielny film, więc no tak jak mówiłem, piasta 140 zł. Do tego dętki, również najtańsze dętki jakie znalazłem, no chyba nie ma tańszych, rozmiar nam się mieści, mamy oponę 2,1, więc się mieści, oczywiście koło 26, dycha. No i tak wygląda dętka. No w sumie co dużo o dętce mówić, no dętka jak dętka będzie pewnie ciężka. Pisze ile waży? 200 gramów, no to po prostu dętka jak dętka, nie? No, musi ważyć, jest tania za dychę, jest klasa. Dalej mamy adapter, taki znalazłem, jest to najtańszy adapter single speed, ponieważ jak tu możecie zauważyć, ta piasta ma takie coś, czyli musi założyć po prostu redukcję, musi założyć dwie podkładki i zębatkę, no bo bez tego się w skrócie nie da. Więc macie taką zapadkę, na zębatkę za 7 dyszek. Możecie pewnie znaleźć gdzieś na OLX-ie, żeby ktoś wam wydrukował z drukarki 3D. To będzie kosztowało ze 4 dychy, więc no raczej bym tam szukał, ponieważ no te zębatki są takie, ale macie A2Z firmę, więc ogólnie firma jest git, jest to. Klasa macie trochę duże te zębatki, no ale to wiadomo, to już możecie sobie kupić to, możecie kupować właśnie z drukarki 3D. Ogólnie no 7 dych, co nie? No i ostatnia rzecz, żeby już podsumować cały rower, są to najtańsze platformy Kellysy Flat 10. Co ciekawe, miałem takie platformy, nawet mam w jednym rowerze i za 17 zł nie ma lepszych. Serio, za 17 zł to są najlepsze platformy, jakie możecie kupić. No są po prostu cudo, cudo, cudo. Trzymają nogę w miarę, tak, nie są duże te piny, ale takie, no są. No ogólnie, za 17 zł, no to są najlepszy produkt, jaki możecie kupić. Nie ma lepszego, naprawdę.
Takie są. Takie są. Wiadomo, możecie trochę dołożyć i kupić Dartmory, te najtańsze platformy za 5 dych. To one ogólnie są klasa. Ja je mam 3 lata i naprawdę jest, no tam jest klasa, no ale wiadomo, tu macie 17 zł. No są najzwyczajniejsze, no najtańszy plastik, ale no jest klasa. No więc tak się prezentuje cały rower. Wydaje mi się, że chyba cudo wymyśliłem. Po prostu siadłem, co nie, tak sobie siedzę i myślę, dirt. Dirt do ilu? Do 2. No i pa. No i jest. Jak chcecie, to możecie kupić sobie tego dirta. Na pewno z najtańszych rzeczy, jakie znalazłem, to właśnie są te... Jest mostek. Jeden chyba z lepszych. Macie te stery, najtańsze stery, jakie istnieją do kupienia w Polsce, bo wiadomo, z Chin możecie sobie spróbować, ale będziecie czekać z 2 tygodnie, a tu macie w Polsce. Co tu jeszcze najtańsze jest? Ten zacisk jest spoko, najtańszy. Jeszcze nie wiem, czy spoko, po prostu jest najtańszy. Tu bym tego nie polecał. To najtańszy łańcuch, opony klasa, sam będę dzisiaj kupował. No pewnie ze 4 sztuki sobie kupię do testów. Pewnie do jakiś rowerka sobie wsadzę i będę coś próbował. Zobaczę, jak to jest. No i co tu jeszcze ciekawego jest? Obręcze, to już nie będę kupował, po prostu zostawię komuś. Cudo, za 3 dychy jedna obręcz, też nowa, więc tu jest klasa. No i z takich rzeczy, no to raczej tyle. Amor miałem, więc serio też polecam. Jest klasa, w skrócie, za 2 stówy. To jest najlepiej wykorzystane 2 stówy na amor. Serio, no pajka za 2 stówy nie kupisz, ryby nie kupisz za 2 stówy. A tu masz nowy amortyzator za 2 stówy powietrzny. No to człowieku, najlepszy amor, jaki istnieje. Tak samo te właśnie rzeczy, jak ten mostek i te stery, wydaje mi się, że serio są spoko. No rama ogólnie jest trochę droga. Ja bym poczekał, jak mówiłem, z miesiąc, dwa, może 3, gdzieś na pewno wyjdą nowe roczniki. Więc powinno się to zmniejszyć, ta cena, i dopiero wtedy bym raczej kupował. No wiadomo, bez hamulca macie poniżej dwójki i wydaje mi się, że spoko rower. Jeśli Was zainteresowało, no to fajnie. I możecie też napisać sobie komentarz, bo myślę nagrać innego dirta, w sensie dirta do może nie 1500, bo to może być już za ciężko. No ale na pewno do jakichś 2,5, bo jeszcze takiego przedziału nie było, bo dwójka to już naprawdę jest tutaj no stan krytyczny, nie? To jest typu najtaniej jak się da, nie ma, no nie ma nic. Tak to bym pewnie użył innej korby, użyłbym jeszcze czego innego. Może troszkę lepszy amortyzator, na pewno piastę z tyłu bym zmienił na troszkę lepszą. Może te obręcze, po prostu koła musiały być trochę mocniejsze. I to bym zmienił właściwie w rowerze do 2,5 koła, jakbyście mieli. No ale za dwójkę, no to wydaje mi się, że jest naprawdę, naprawdę banger, nie? Więc robię daily, więc do jutra. Myślę, że spoko rower ogólnie. Za te pieniądze chyba lepszego nowego nie znajdziesz, więc do jutra. Elo.